Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać wszystkie gołębie z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Ale na początku chciałem was zaprosić na kanał Hodowca Królików. Link do kanału znajdziecie w, opi- w opisie. Także, także jeśli wejdziecie na jego kanał, to zasubskrybujcie go, zostawcie pod jego filmikiem łapkę w górę. No i dobra. Tutaj tak. Są wszystkie młode z tego roku. Prawie wszystkie, bo niektó- mam, niektóre się teraz wykluły w ostatnim tygodniu. Sporo się nakluło. No i są na razie jeszcze za małe, nie będę ich pokazywał. Nie będę teraz straszył tych gołębi. I tu są tak, wszystkie gołębie z tego roku, jak mówię. Pierwszy gołębie, który pokażę tutaj. Bo już nagrałem wcześniej filmik, niektóre gołębie jedno z... będziecie pewnie pamiętać. Z moich poprzednich, z jednego poprzedniego filmiku taki był. Wszystkie gołębie młode z tego roku. No i to jest drugi, druga część. No i tak. Pierwszy mój, tu jest jeden młodzik. Ja go nie pokazywałem prawdopodobnie na tamtym odcinku. Jest to pocztowy, zaobrączkowany. On jest z brat, on będzie bra, y, z od pary, która wychowała mi tego właśnie. Tylko to jest z drugiego lęgu. Tutaj jest ryś. O, właśnie, to jest y, młode z jednego gniazda są. I to są od tej samej, no ten i te dwa to są spokrewnione, tylko że te są z drugiego lęgu. I od tamtego rysia, bo miałem dwa takie rysie z jednego, pierwszego lęgu też były dwa, ale jeden niestety zaginął. Kolejny młody, kolejny młody to tak jest, o właśnie ten, taki z białą głową bardziej. I on jest y, od tej pary, od pary. Jest po prostu z tego samego gniazda co ten, tylko że z drugiego lęgu. O, o z tym czarnym. To są, one są spokrewnione. Kolejny młody, tak. Y, to jest ten właśnie młodzik. Jest spokrewniony z tym karpiatym.
Tylko że on jest już też z drugiego lęgu. Są po parze w ogóle, po parze karpiatej. O właśnie, te dwa młode też są spokrewnione. Tamten jest z drugiego lęgu, a ten jest z pierwszego i ten też jest z pierwszego, z tego samego gniazda są. Kolejny młodzik to będzie. Właśnie, tamten co tam siedzi. On jest z, z pierwszego lęgu po mojej parze płowych, ale para nie wychowała niestety, bo cały czas zmarnowa-, marnowała młode potem w drugich, kolejnych lęgach. Teraz znowu mam młode. No i zobaczę, co z tego będzie. Kolejny młodzik. A właśnie, wracając jeszcze. Ten młodzik, ten, tamten i jeszcze jeden. O, właśnie, te dwa. Ten białoloty. Mają jeszcze, jest jeszcze jeden od nich. Jest po tej parze. Jest na... Weź sobie go tak, żeby zobaczyć. On już jest z trzeciego lęgu. Jeden się wykluł. Widać, że będzie cały niebieski. Jest sam, no i fajnie go właśnie para dlatego wychowuje. No i tutaj ostatnie, które chcę pokazać, to są z jednego gniazda. Jest to czerwony i płowy młodzik. Ten jest trochę podziobany, bo weszedł do gniazda, gdzie samica rysia była, ona strasznie bronił gniazda, no i podziobała go trochę. One są z jednego gniazda po parze czerwonych. Tutaj ten ucieka. Ładne młode. Są to już jest ich trzeci lęk, ale niestety za pierwszym razem to młodzik zdechł, nie wiem dlaczego. Ostatnio też niestety padł, a już był też duży. No i teraz to już jest trzeci ich lęk. Zobaczcie, co z tego będzie. No i tak to wszystko wygląda, tyle jest młodych. To są oczywiście nie wszystkie, bo niektóre, bo tam jest na gołębniku, sobie zaraz policzę, ile ich tu jest.
osiem młodych. I nie, jeszcze dwie pary, siedzi para rysi i para pocztowych jeszcze siedzi. A młodych jest, ogólnie młodych jest teraz z tych wszystkich, tych co tu mam na tym gołębniku, czternaście młodych, z tego cztery ozdobne. I tu też tak chciałem powiedzieć, że więcej gołębi w tym roku niestety padło niż zaginęło. Zginęły maksymalnie, maksymalnie to pięć młodych. Nie wiem, czy to dobrze policzyłem te gołębie. Siedzi jeszcze jeden. Aha. No to chyba źle policzyłem. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedemnaście młodych. Się pomyliłem. cztery ozdobne to trzynaście pocztowych. Bo trzy rysie, jedna mewka. Jeszcze tego sobie nie, po, nie policzyłem tego. No i to są wszystkie młode w tym gołębniku. A też to jest gołębnik ozdobnych. To jest, chciałem je wszystkie sobie włożyłem, żeby pokazać. Niektóre się też młode przepierzą. Też starsze. Tak jak widać te białoloty dwa, tamten karpiak i ten z białą głową. I jeszcze tamten. No tak to wygląda. Tyle z młodych. No to już na tyle w tym odcinku. Gołąbki zaraz pocztowe wrócą do swojego gołębnika. A ozdobne, bo tam włożyłem sobie stare ozdobne, no to też wrócę tutaj na swoje miejsce. Też chciałem powiedzieć, że tutaj nie mam wylotu zrobionego i chcę zrobić podest. Dzisiaj sobie zrobię podest, a jutro będę spróbował wypuszczać. No. Jeżeli filmik się spodobał, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie pod odcinkiem łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć.